Cześć, witajcie. Dzisiaj recenzja takiego oto magazynu z LEGO Star Wars. Dostajemy tutaj żołnierza klon z 212 batalionu. Jest to nowy magazyn, wydanie czwarte na 2023 rok. Jego cena to 19,99 zł. No i myślę, że magazyn bardzo fajny pod względem minifigurkowym. Dostajemy właśnie tego klona, który był tam w jakimś zestawie. Więc no na plus. Ja go zakupiłem, ponieważ mało mam figurek ze Star Warsów i myślę, że magazyn może być naprawdę fajny. Magazyn otworzony, a więc możemy wyciągnąć zawartość. No i mamy magazyn, mamy minifigurkę i teraz, co zauważyłem jeszcze przed wypakowaniem magazynu, to to, że zazwyczaj robią miniaturki, przynajmniej większość przed filmikiem. No i tam, gdy dawałem zdjęcie magazynu, tam powinna być jeszcze karta. I tak właśnie przed jeszcze wypakowaniem tego z tej folii przed chwilą, że nie mam tutaj karty, więc nie wiem, czy to będę zgłaszał do Blue Ocean, czy nie. Ja tych kart nie zbieram, więc w sumie mi to jest jedno. No ale dobra, myślę, że możemy przechodzić. Oczywiście zaczynamy od magazynu. Jeśli Was on nie interesuje, przewijacie do minuty podanej tutaj gdzieś niżej. No i nie przedłużając, przechodzimy do magazynu. Dobra, a więc rozpoczynamy magazyn. Pierwsza tutaj strona, mamy reklamę, w sensie zapowiedź magazynu LEGO Minecraft w sprzedaży od 23 marca. Recenzję tego wyczekujcie, ponieważ dostajemy tutaj świetną minifigurkę Creepera i Slime'a, więc to na pewno wpadnie w moje ręce. Jeśli oczywiście będzie dostępny, bo taki magazyn Bo-Katan nadal go nie zdobyłem. Mamy tutaj komiks z Grogu, Mandalorianem. Jak to nagrywam, no to już wyszedł drugi odcinek Mandaloriana, czekamy na trzeci, więc tam życzę miłego oglądania wszystkim, którzy oglądają. Mi się osobiście drugi odcinek bardzo podoba. Tutaj w tle pokazuję Wam magazyn. No i co do Mandaloriana, wyszedł właśnie trzeci sezon, więc bardzo fajnie, będzie co oglądać. Oczywiście nasz Pedro Pascal tam jest jako Mandalorian, Grogu, więc fajnie. Tutaj jakieś zadania. Znowu powrót do komiksu. No i co? Ten magazyn właśnie z Bo-Katan chciałbym zdobyć, ponieważ no, jest ona Mandalorianką tam jakąś, więc to by było fajnie ją zdobyć też do kolekcji.
Mamy tutaj jeszcze komiks, mamy plakat, rób albo nie rób, nie ma próbowania, mistrz Yoda. Jego cytaty są świetne, warto się słuchać. Później mamy podwójny ten taki większy plakat. Moc jest w nim silna, jakieś tutaj statki X-Wing, tamte jakieś, nie wiem jak się one nazywały w sumie. No wyleciało mi z głowy, no ale te statki, pościg jakiś tutaj mamy. Druga część tamtego plakatu, po prostu ciąg dalszy Yody. Wyniki, tutaj jakieś najlepsze prace z poprzedniego konkursu zapewne. Najlepsza praca stąd. Myślę, że tak przyglądając się, to w sumie tutaj ten jest najlepszy według mnie. Później mamy zadania, więc znaczy to samo zadanie, tylko trochę dłuższe. Więcej zadań jakieś tutaj właśnie z szturmowcami, więcej łamigłówek, Grogu, którą żabę zjeść. Nie no, nie wiem o co chodziło, ale jakieś zadanie z Grogu. Tutaj mamy właśnie z tymi jakimiś żołnierzami zadanie. Tutaj jeszcze komiks ponownie. Zbliżamy się do końca. Dalej komiks, już ostatnie strony, tak, jest koniec, więc to był komiks. Tutaj ostatnie zadania. Jest konkurs na zestawy, więc jeśli ktoś chce wziąć udział, no to no zakupcie magazyn, tu wycinacie, uzupełniacie ankietę, robicie co trzeba. Do wygrania 2 razy ten statek Obi-Wana i 4 razy myśliwiec Boby Fetta, więc myślę, że nagrody fajne. No i co? W następnym magazynie LEGO Star Wars 4 kwiecień dostępny X-Wing konstrukcja, więc myślałem, no to co dobre się skończyło, czyli te minifigurki, które dostawaliśmy, już koniec. Wracamy do jakiejś budowli, które zapewne ktoś tylko kupuje dla elementów. Więc tego się nie spodziewajcie recenzji, to nie. Tutaj jakieś National Geographic Kids, reklama jakichś rzeczy i z tyłu reklama, czy tam zapowiedź magazynu z Jurassic World w sprzedaży od 9 marca jako dodatek Raptor, inkubator, więc jakaś złota karta, więc fajnie, ale tych raptorów z Jurassic World jest już tyle, że to jest no, dużo po prostu. Dobra, to był magazyn, teraz przechodzimy do omawiania minifigurki. Dobra, minifigurkę otworzę na nagraniu, żeby nie było jakby, bo tej karty nie ma, więc jak już coś mi nie pasuje w magazynie, to później się obawiam o resztę, czy wszystko będzie się zgadzało. Otwieramy.
Wysypujemy tutaj, by było widoczne. I tak figurka się zgadza, tutaj ją mamy, więc teraz przejdziemy do jej szerszego omawiania. Dobra, a więc składamy minifigurkę, nóżki, świetne nadrukowania, pancerz, pomarańczowe elementy, torsik będzie następny, również pomarańczowe elementy, zbroja, pas, z tyłu tak prezentuje się nadruk, taki dość, no, zbroja tego właśnie klona, żołnierza, główka. Nie mam innych klonów, ale z tego co wiem, to ta główka pojawia się w innych też klonach. To jest taka zwykła główka. Myślę, że bardzo fajna w kolorze takim, jak to się nazywa, nugat, to nazywałem ten odcień. Mamy hełm, więc go zakładamy do naszego szturmowca. Co ja mówię, szturmowca? No klon, nie, tego 212 batalionu. Bardzo ładny hełm. Właśnie mamy go, pomarańczowe również elementy, ten typowy taki wzór na tym kasku. Przepraszam, że jakoś tak się dzisiaj wypowiadam, może bez sensu. I mi się zniszczyła podstawka. Mamy oczywiście na wyposażeniu taki oto blaster. No i tak się prezentuje ta minifigurka. Myślę, że jest naprawdę ładna, świetne detale. Hełm ładny, no i ta główka jeszcze razem Wam pokażę. Z tyłu brak nadruku. No i tak się prezentuje minifigurka. Jeśli znajdę zestaw, w którym się znajdowała ta minifigurka, to zobaczycie go gdzieś tutaj po boku. No i tak się w tym zestawie ta minifigurka się znajdowała. Teraz jest dostępna w magazynie, więc polecam go zdobyć. No i teraz rzecz biorąc, gdybym dostał kartę w magazynie, byłoby tylko szybki przegląd jej, ale że jej nie mam, no to przechodzimy do podsumowania. A więc czy poleciłbym zakup magazynu? Myślę, że tak, no jak już mówiłem wcześniej w filmiku, warto zakupić dla tej minifigurkę właśnie tego klona, który tam pojawił się w tym zestawie jednym. No i co? Cena 19,99 zł, więc no to już jest ta podwyższona cena. Powinna być jeszcze karta, więc jeśli ktoś zbiera, to no dostajecie również tam złotą kartę. Jeśli znajdę zdjęcie, to wyświetli się tutaj, jeśli nie, no to została złota karta z jakąś postacią, też nie umiem teraz sobie przypomnieć, kto tam był. No i co? Myślę, że to by było tyle z tego odcinka. Dziękuję za oglądanie i do następnego. Cześć!